No i jest super, w sam raz na montaż fotowoltaiki, czyli śnieg spadł. Dobra, dzień drugi. Kupiłem trochę przewodów. Słuchajcie, masakra. Za przewody do tego, żeby tu podłączyć ten kawałek, 200 zł. Niezłe przegięcie już te ceny. Dobra, idę po przewody i po całą resztę.
Drugi dzień zakończony, udało mi się tak, zaraz Wam pokażę. Podłączyć przewody do odprowadzenia energii, podłączyć internet. Tu jeszcze będę musiał, tylko zapomniałem kupić przewodu 3 razy 0,25 do Modbusa, żeby połączyć się z licznikiem. Tu muszę dokupić oczko, żeby dopiąć do obudowy. Podłączyłem stringi tutaj przez to. Wyciągnąłem do zabezpieczeń, tu sobie tylko wepnę, jak będą mi schodzić już z góry, Pozostałe kable, czyli od paneli. Jeszcze tu mi brakuje przewodu ochronnego, żeby ten połączyć z tym tutaj. Z tym to też muszę kupić z pół metra takiego grubachnego, żeby go tutaj zakuć było porządnie. Tutaj właśnie takiego oczka mi tam brakuje. Tu jest wszystko podpięte, tu już jest przewód przepuszczony, jak widzicie 5 razy 6. 5 razy 6. Tu jest dodatkowy bezpieczny na wszelki wypadek. Jutro będę montował tam u góry skrzynkę prądową, żeby była. I wymieniał ten przewód, który tutaj idzie 5 razy 6 na 5 razy 10, żeby go wpiąć tutaj do skrzynki. Już widzę, że będzie kolorowo. Nie mogę się po prostu doczekać. Dobra, na dzisiaj kończymy. Jest chyba coś koło 21. Więc chyba wystarczy, już dosyć zmarzłem, śnieg jeszcze pada cały czas, więc myślę, że dam radę na razie. Sobie spokój. Falownik już skończyłem, bo miałem do niego Modbusa podłączyć, ale się okazało, że po internecie też to fajnie idzie z moim licznikiem. Tutaj mi brakuje dwóch tulejek, żeby zakuć przewody szesnastki, więc biorę się teraz za elektrykę. Będę u góry montował kolejną puchę i na tej puszce będę robił AC dla tego falownika. Jak zwykle zabawy co niemiara, ale tak. Przeciągnąłem już przewód od drugiego falownika pod tą puchę. Jak widzicie, już odizolowałem. Teraz zamontuję z powrotem te tutaj zabezpieczenia. Tutaj dokręcę kabelki i stąd będę musiał się połączyć z tym i stąd przejść do skrzynki. Podejrzewam, że znowu z godzinka roboty. Zabawa przednia przy tych grubych przewodach. Uwielbiam je po prostu. Z tymi grubymi kablami jest masakra. Całe łapy mam pozacinane od przeciągania ich tak jakby na siłę. Dobra, górna skończona, dolna też już skończona. Ten kabel 5 razy 10 to jest cholernie gruby. Ja wiem, że są grubsze, ale tak do domowej instalacji to jest strasznie gruby kabel. Nim się przyłącza chyba do domu miałem 5 razy 10 wciągnięte albo 5 razy 15 albo 16. Coś takiego. Ale słuchajcie, to jest masakrycznie gruby kabel. Jak do takiego normalnego roboty. Tu jest wszystko poupinane. Uziemienia też wszystkie są porobione. Enki tam u góry połączyłem. Tu jest na dole pociągnięte wszystko 10 kwadrat do falowników. Jak widzicie, ten, mimo to, że nie jest włączony do prądu, to i tak działa, jest wyłączony oczywiście. Tutaj jeszcze będę musiał tą listewkę pozapinać zaraz. Zapiąć ją, schować wszystkie kabelki. I lecimy dalej. Udało się.
Tutaj upchnąłem. To się dzieje, jak kupujecie za małe skrzynki. W garażu, po co ci taka duża skrzynka, weź sobie tutaj małą, taką zgrabną, zamontuj. Gówno prawda. 4 razy taka powinna być, wtedy to by się wszystko ładnie upchnęło i byłby spokój. A teraz jest ciasno, wygląda to jak za krzaka, jest z tym kłopot, więc nigdy, zawsze większą skrzynkę bierzcie. Tutaj to skończone, to skończone. Tutaj mamy jeszcze do dopięcia przewód uziemiający, bo nie mam tych tulejek szesnastek. I tutaj muszę jeszcze oczko zakuć na obudowie. To jest drugie ubezpieczenie tego falownika. Pierwsze już idzie tym 5x6 i jeszcze jedno dodatkowo daję na obudowę, które też jego uziemia. Dobra, coś takiego. Na dzisiaj koniec. Mamy godzinę 17, więc zeszły mi dzisiaj dobre 4 godziny przy tym, plus jeszcze studnia. Widzimy się przy podłączeniu już tutaj paneli. Do zobaczenia. Sprawa wygląda następująco. Mam tam już wszystko pospinane. Jeszcze tylko puszkę popsułem, więc ją wymienię. Tutaj mi wiszą przewody od tych dwóch sekcji. Jak rozpoznać, które są które? Wezmę po prostu multimetr i sprawdzę, czy ten i ten ma napięcie między sobą. Jeśli ma, to znaczy, że to jest jeden stojak, a ten drugi będzie drugi. Normalny multimetr taki uniwersalny do wszystkiego. Wszystko podpięte, jak widzicie tutaj idą zabezpieczenia, tutaj są zabezpieczenia. Odgromniki, czy jakby to tam się nazywało, jakby piorun walnął w panele. I tutaj są spięte plusy jednej sekcji, plusy drugiej sekcji z minusami i to przechodzą dalej, idą sobie do falowniczka. Tutaj od dołu. Dobra, wszystko powinno być w porządku, więc sprawdzę jeszcze tylko, czy tu na pewno jest plus z minusem, tak jak podpięte, czyli tu ma być minus, tu ma być plus. I odpalam falownik. Uruchomiłem falownik, jak widzicie, już rusza. Jeszcze został mi tutaj Modbus do dorzucenia, żeby mi się komunikował ładnie z licznikiem. Tu już mam gdzieś przewód naszykowany, tylko muszę go tu jeszcze podpiąć pod te złączki i podpiąć to samo pod licznik. To zaraz pozamykam, bo to już jest na gotowo. Jak widzicie, uziemienie też tutaj już poprowadziłem. Kabel 16, on tam idzie, jest wbita szpica koło garażu. Z pomiarem oczywiście wykonana. No to teraz mi zostało tylko tak jakby to wszystko pozamykać, podopinać. Zaraz zobaczymy, jak falownik ruszy, czy pokaże nam, że coś tam prąd produkuje.
O, tam jeszcze jakaś aktualizacja się zrobiła w międzyczasie, jak widzicie. Dobra, dam wam znać, jak już wszystko odpali się. Modbus podpięty. Tutaj mamy podpięty, trzeba go tylko jeszcze aktywować. Jak się aktywuje, to w tym momencie powinno wszystko działać. Tu niestety musiałem to trochę tak nieładnie zrobić, bo gdzieś mi zginęła ta wtyczka seryjna od licznika i musiałem to na termokurczak zrobić z takimi małymi wtyczkami, ale zamówię sobie i to później przerobię. Więc to jest na razie tak na niegotowo. Dobra. Tak to wygląda. Tam jeszcze muszę zamknąć szafkę i dopiąć falownik, ale myślę, że wyszło nieźle.